Hejka, witam was w kolejnym filmiku. Dzisiaj
Gość specjalny.
gość specjalny, czyli moja siostra. Tworzymy sobie ostatnie saszetki Euro 2008. Zaczynaj, otworzysz więcej. Z racji tego.
Ja biorę 3.
No, ty bierzesz 3, ja wezmę dwie. Tu masz saszetkę, ci później powkładam w Ultra Pro.
I tak nic nie będzie.
Otwieraj. No będzie specjalna na pewno karta, więc już.
Ale będzie powtóreczka. Dobra. Czech. Jezu, ile tych kart.
O, żuraw.
Żurawski, legendarny, nie wiem, tylko to był napastnik?
Weź, tu się skleiła.
Nie.
Skleiła się.
Portugalczyk.
Schweinsteiger.
Francja. Murzyn.
No Thuram. Już przed chwilą trafiłem przecież.
No, teraz ty.
Dobra. Mogłoby być to logo Grecji albo jakiś jeszcze Ultra Pro fajne.
I to tyłem z tym?
Hologram ma być z przodu.
Serio?
No. Już widzę, że kicz. Nic nie będzie fajnego. Plejtakosa. Barneta na powtórce. Kolejnej. Dobra, otwieraj. Oj. Alkohol się leje.
Nie, jakiś ten.
Weź to pokaż tu bardziej. Kowacz.
Nie znam gościa.
O, znasz czego.
Tyle już tyle razy go trafiłam.
Ty trafiłaś? I zasady fair play.
Masz to?
Włóż, mam.
Myślałam, że nie masz.
Dobra, ja otwieram ostatnią saszetkę.
Tak, jeszcze? Już poszło? Nie, jeszcze jest jedna.
No ja ostatnią otwieram. Dobra. Jest, widzę, że... Iniesta.
Drugą stroną zrobiłam, trudno.
Dobra. Robenik, jaki młody, szczurek.
Rudy.
Karlström i... Ballack na ultra nie mam. Uuu, i ty otwierasz ostatnią kartę.
Czuję się L, K, K, L, K.
No co tam masz? Skleiło się. Daj, pomogę ci. Aufhauser i Berezutski. Mam go. Mhm. Greczek. I co? Weź, motherfucker. Powtórka. O, już rzuciłem kartą. To było tyle.
Trochę szacunku.
Pożegnaj się. Szacunek dla kart.
Żegnam was wszystkich serdecznie.
I zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć.